Witajcie widzowie. W ostatnim odcinku opowiadałem o budowie domku na drzewie. I tak oto budowa powoli dobiega końca. Zdecydowałem, że na środku domku stanie wielkie ognisko, które moim zdaniem bardzo fajnie tutaj pasuje. Całość domku została pokryta dachem i zobaczcie, że domek jest tak wysoko, że na jego szczycie pojawił się śnieg. I tak oto domek jest gotowy. W przyszłości dorzucę tutaj jakieś dekoracje, a jak zostaną odblokowane lepsze pochodnie, to zamontuję je tutaj, ponieważ to ognisko z dołu jest niestety troszeczkę niewidoczne. Tymczasem my przechodzimy sobie dalej. Wspominałem wam wcześniej, że po pokonaniu Eldera ruszyliśmy na północ i zostawiliśmy łódkę. Razem z Gadziem podjęliśmy decyzję, że odzyskamy tą łódkę i wyruszymy szukać kolejnych bagien, ponieważ stare już zostały wyeksploatowane do końca. Nasza wyprawa przebiegała spokojnie, do momentu pojawienia się dosyć istotnej przeszkody, a wy zobaczcie, jak sobie z nią poradziliśmy. Skaczesz?
Tak, tylko podpłyń trochę. O dobra, do, dopłynę. Something in my body, something that's in my soul.
To co, płyniemy w szyku?
Dobra. Dobra, przypomnij mi, jak to się pływało. Tym się przyspiesza.
Yy, jak masz wiatr yy, w, nie w żagiel, to musisz yy, po prostu czekaj chwilkę, bo wbi- wpadniesz na mnie, halo! Chłopie!
Kurwa, ale zawiało, zawiało, przepraszam, zawiało.
<laughs>
Kurwa, mówiłem ci, że nie umiem, nie umiem, nie mam prawka na łódkę.
Jak masz wiatr w żagle, to możesz na maksymalnej prędkości płynąć, a jak masz wiatr yy, w dziób, no to musisz płynąć na wiośle, czyli jedna strzałka do przodu.
Dobra.
No to co, ahoj przygodo. Mm, strzał... O, jest wąż, jest wąż.
Bij wię- wąsza, wyj wąsza. Upieczemy mięso. To z niego kur...
Wow.
raz trzy, to z piętnaście mięsa wypadnie z niego.
No, jak go do- dociągniemy do tego.
Nie, nie, to musisz go zabić, y, jak on w wodzie jest. Skoczyć do wody. Znaczy ty wskakujesz do wody, a Gadziu go zabija.
Wal z łuku, wal z łuku.
Tylko musi do ciebie podpłynąć, wtedy złapiesz. Znaczy mięso pływa na wierzchu, nie?
No tak, ale skóry nie ściągniemy.
To
Ogarniemy, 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 ogarniemy.
łuski trofeum pada.
Zostaw moją łódkę. O kurwa.
<laughs>
I strzelajcie do niego z tych e, krzemiennych strzał albo z żelaznych, jeśli macie, bo te og- ogniste mu za, za dużo nie zrobią, ale jak
Ała. Mamy tylko ogniste, ale damy radę.
Ja strzelam do niego ze zwykłych.
nie ma innych, to
Ja mam tylko ogniste niestety, ale już mu mało co życia zostało.
Kurde, jakbyś go tu...
Leży, leży, leży.
Jest! <laughs> Haha, mam trofeum!
O, trofeum moje ulubione.
I tak oto po pokonaniu węża morskiego ruszyliśmy w dalszą podróż. Naszym celem było dotarcie do kolejnego bossa, czyli kościomasy, oraz przeszukaniu bagien. Cały czas szukaliśmy kopalni, z których będziemy mogli pozyskać żelazo. W czasie, kiedy my płynęliśmy, Basia wsiadła na łódkę i rozpoczęła własną podróż. Jej celem było znalezienie wszystkich N P C-ów dostępnych w grze oraz znalezieniu fajnych miejsc na to, aby w przyszłości móc uprawiać ziemię, ponieważ obok bazy niestety nie będziemy mogli posadzić wszystkich roślin. W czasie naszej podróży dotarliśmy do kolejnego biomu, czyli równin. Jest to biom, który zdecydowanie nie nadaje się do eksploracji na tym etapie gry, ponieważ aby poradzić sobie na równinach, najpierw warto przejść całe bagna, następnie góry, a dopiero później szukać przygód na równinach. My natomiast podjęliśmy inną decyzję i zobaczcie, jak to wyglądało. Słyszę gobliny chyba.
Ja też.
W razie jakby komar kogoś odwalił.
O, biegnie, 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 biegnie.
Yy, goblin czy...
Tak. Dawaj, dawaj, dawaj.
Nie, nie, nie bij się z nim!
Chciałem zobaczyć, kurwa, ale mi zajebał, ała, spierdalam.
Ale zobaczyłeś, kur...
Co, zobaczyłeś, tak?
Ej, dobra, ja, ja go
<laughs>
No.
robię, ja go robię.
No właśnie też mi się wydaje, że go zrobimy. Tylko muszę zjeść, bo mam mało życia.
O kurde, <laughs> ale mi, ale mi strzelił. <laughs>
Dobra, może jednak go nie zrobimy. Dawaj, już go dojebiemy we dwójkę.
<laughs>
Czekaj, użyję mikstury.
Chodź tu, cwaniaku.
Dawaj go. <laughs> Dawaj, Fulinga.
O kurwa, o kurwa, ała, ała, ała.
Ogłuszyłem go, ogłuszyłem go, leży.
Leży, leży.
Co?
O, tam jest następny, tam jest następny, stary. Nie wiem, w którą stronę my idziemy. Musimy iść tu.
Idziemy w kierunku kościomasy. Od...
Tam. To dawaj, to tam na pingu jest.
Dobra, dawaj go robimy. Tylko ten jest z włócznią? Nie, z mieczem.
Kurwa.
Weź go. Na dwa.
Leży.
Dobrze.
Easy. Aha.
Od przodu, od tyłu i leży.
O kurwa, następny.
Czekaj, gdzie jest komar? Niech zaatakuje, ja wtedy się na niego rzucę z moim mieczem.
Do pieca jest potrzebny item z nethery.
O, dostałem w plecy.
O kurwa, ała.
Nie żyje.
Dobra, leży.
Kolejny komar.
No to nie... Nie, nie. To jest niesamowite, że to się nie strzeliło.
I ludzie się tam tłukli krzesłami. I w każdym następnym programie większego byka z ochrony musieli ściągać, bo ci standardowej wielkości, yy, byli nie dawali rady i tych rozdzielać tych ludzi.
Okej. Nie dawali rady. <laughs>
O, zone-shotowałem komara.
Wow, nice.
Jak widzieliście, z fulingami daliśmy sobie radę, ale to tylko dlatego, że graliśmy już wcześniej w Valheim i wiedzieliśmy, czego się po nich spodziewać. Jeśli pierwszy raz przechodzicie tą grę, absolutnie nie powtarzajcie naszego pomysłu.
Równiny na razie zostawiamy i wracamy na nasze śmierdzące bagno. Udało nam się znaleźć ołtarz kościomasy, ale zanim przywołamy tego bossa, musimy jeszcze zdobyć więcej żelaza i zrobić sobie lepszy ekwipunek. Dlatego ruszamy w dalszą podróż, a obok ołtarza postawimy sobie teleport, który pozwoli nam wrócić do bossa, kiedy będziemy na to gotowi. Wędrując dalej po bagnie, trafiliśmy na miejsce, z którego wydobywał się słup ognia. Jest to miejsce, w którym rodzą się surtlingi. Są to stwory, z których możecie pozyskać rdzeń surtlinga oraz węgiel. I tutaj na chwilę się zatrzymamy, ponieważ rdzeń surtlinga jest przedmiotem, który jest niezbędny do tego, aby wybudować portal i bardzo często gracze mają z tym problem. Natomiast ten rdzeń w łatwy sposób możecie pozyskać właśnie z tego miejsca. Wystarczy zabić pobliskie surtlingi i całość tego ognia okopać dookoła, tak żeby całe to miejsce znajdowało się w wodzie. Wtedy, kiedy surtlingi będą się pojawiać, będą od razu spadać do wody i umierać, a wy będziecie mogli zbierać rdzenie bez łażenia po kurhanach. Możecie też przyspieszyć ten proces, budując obok domek i spędzając z nim trochę czasu. Możecie po prostu zostawić grę włączoną i po godzinie będziecie mieli całkiem spory łup. Na dzisiaj to już wszystko. Bardzo dziękuję wam za oglądanie. Zachęcam do subskrypcji, a w komentarzach możecie napisać, jak wy poradziliście sobie z goblinami oraz jak wyglądało wasze pierwsze spotkanie z wężem morskim. Jeśli chcecie zobaczyć nas na żywo, zapraszam na naszego Twitcha. Dzięki wielkie i do zobaczenia.